Cześć, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Podsumowujemy dla Was grę Horrified. Odpowiadając sobie na ważne pytanie, czy to rzeczywiście jest przerażająco dobra gra? Amelia, czy to jest przera- przerażająco dobra gra?
Jest. Kurczę, no jest, naprawdę.
Rozwiń myśl na początek.
To jest gra, w której naprawdę sporo emocji się generuje. Tak, jeśli oglądaliście rozgrywkę, to widzieliście, że to się tak buja od o Boże, przegramy do dobra, już wygrywamy i jednak jeszcze nie wygrywamy, musimy trochę pomyśleć. To była długa spacja, możesz z czymś wejść.
Myślałem, że jakoś tak powiesz, co sądzisz ogólnie o grze, tak? W sensie, co jest fajne? Jak, jak, co ci się najbardziej w tej grze podoba? Dlaczego uważamy, że jest dobra?
A chciałam o tym trochę później powiedzieć, dlatego że tych aspektów jest bardzo dużo. Myśmy sobie tak poza kadrem rozmawiali trochę na temat tej gry. I rewelacyjne jest to, jak ogromna zmienność jest w tej grze. Niby tych elementów nie jest tak dużo, niby robimy właściwie to samo, tymczasem każda rozgrywka jest inna. I to tak naprawdę inna.
Tak. Nawet jeżeli gramy tymi samymi potworami, to nadal jest inna. Jest bardzo mocno regrywalna. To jest jej na pewno główna zaleta i to, że jest szybka. Naprawdę tę grę można rozegrać w godzinę, całość i jest satysfakcja od razu, dobra, chodź, to zmieniamy sobie teraz potwory. Myśmy jednego dnia chyba zagrali ze trzy razy różnymi układami potworów.
Tak, to jest też ciekawa rzecz. To jest coś, co nam się właściwie nie zdarza. Tak sobie usiedliśmy z myślą, a dobra, sprawdźmy, co to jest, bo wygląda fajnie, ale no to pewnie nie będzie nic takiego super ekscytującego. No to tak sobie sprawdziliśmy, że sprawdziliśmy trzy razy pod rząd.
Więc powiedziałbym, że to jest na pewno bardzo duże zaskoczenie. Podchodziłem do tej gry na zasadzie, no jakiś tam koopik, e, troszkę jak, jak pandemia, okej.
Trochę pewnie dla dzieci.
Zobaczmy, bo widzę, że tu jakieś potworki, jakieś takie, widzę, że grafika też taka lekko bajeczna, niech będzie. A potem po każdej grze kolejnej mieliśmy takie zaskoczenie pozytywne, dość mocne, na zasadzie kurczę, to naprawdę jest sprytne, przemyślane i, mm, i każdy potwór jest inny. Ale może zacznijmy od tego, że pokażemy wam te przedmioty i te rzeczy, których nie widzieliście podczas naszej rozgrywki. Może tak, zacznę od, od postaci, bo mamy ich więcej, więc łącznie mamy siedem postaci. Graliśmy burmistrzem i, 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 i archeologiem, to tych znacie. Mamy też naukowca, który dodaje siły do, przedmiota, do przedmiotów, to może być istotne w niektórych rzeczach. Widzieliście chociażby do akcji na przykład z y, wilkołakiem. Mamy też kuriera, który potrafi umieszczać swojego bohatera, możemy umieścić swojego bohatera na polu zajętym przez innego bohatera, czyli możemy się szybko przemieszczać do siebie. Mamy profesora, który przesuwa dowolnego bohatera albo mieszkańca o jedno pole w ramach swojej akcji. Mamy odkrywcę, który umieszcza bohatera na dowolnym polu i nie na polu z wodą. Potężna moc, dlatego ma tylko trzy akcje jako jedyne ten bohater.
Jest świetna w połączeniu z kurierem też.
Tak, on może sobie iść gdzie chce, więc jak widzicie, bardzo szybko się przemieszcza. Myślę, że właśnie na trzy bądź nawet i cztery potwory, jeżeli można tak zrobić, a chyba można. Myślę, że to jest taki must have.
No i mamy jeszcze inspektora, czyli umieszczamy bohatera na polu zajętym przez dowolnego, tym razem potwora. Też jest fajne, żeby wykańczać potwory i każdy ma oczywiście swoją, swoją plakietkę, każdy potwór ma też swoją figurkę. Wykonanie jest zarąbiste, naprawdę mega mi się podoba, jak to wszystko wygląda, to są wszystko grube kartoniki, to jest grube, jest świetne.
Tak. Graficznie, tak, wiecie, czysto wizualnie to jest rewelacyjne. Naprawdę jest takie kolorowe, takie, że dzieciom się na pewno spodoba, bo kolory są intensywne, a jednocześnie to nie jest takie krzyczące i nie wywołuje takiego efektu, że o fu, co to jest.
Tak. Widzieliście, jeśli chodzi o potwory, widzieliście Frankensteina narzeczoną, widzieliście Wilkołaka, oprócz tego mamy jeszcze Drakulę.
To jest w ogóle świetne, te trumny, chyba nie mamy ich wyjętych, ale,
No nie mamy ich wyjętych, ale są malutkie trujemny.
ale są takie malutkie trumienki, które się kładzie w tych lokacjach, do których musimy dotrzeć, żeby te trumny potłuc.
Tu są trumienki, więc trumienki rozkładamy i trzeba je siłą niszczyć. Więc jak zniszczymy wszystkie trumny, wszystkie zniszczymy trumny Drakuli, to Dracula może być potem pokonany.
Siłą sześciu tu tak wam prześwituje.
Mamy też mumię, która ma zagadkę logiczną. Rozkładamy, nie będziemy wchodzić w detale, ale rozkładamy sobie te kamyki tutaj na sześciu polach i musimy je metodą roszady po prostu poukładać tak, jak te numerki pokazują.
W zależności od siły przedmiotów, których użyjemy.
Zniszczyć klątwę yy, i wtedy jeszcze pokonać mumię. Też kolejna fajna, ciekawa rzecz. Mamy też potwora z Czarnej Laguny, czyli widzieliście tego laguna, co mieliśmy, co mówiliśmy, że on podróżuje sobie dodatkowo przez te pola niebieskie, a ma dodatkowo stateczek i jeżeli używamy na nim jakiegoś przedmiotu, na przykład teraz bym użył powiedzmy przedmiotu żółtego, nieważne jaka siła, to przemieszczamy stateczek do najbliższego żółtego, więc trzeba kombinować kolorami, żeby doprowadzić ten stateczek tym labiryntem do lagowiska i wtedy użyć trzech przedmiotów różnego koloru, żeby pokonać lagunę. Mart bardzo spoko i mamy jeszcze pana złodzieja, niewidzialnego człowieka, który jest przestępcą. Musimy znaleźć pięć dowodów, czyli położyć po jednym przedmiocie ze stodoły, instytutu, laboratorium, gospody i posiadłości i dopiero wtedy możemy go pokonać. Fajne! Każdy przeciwnik jest inny. Nie wiem, czy ta gra ma doczekać się w przyszłości dodatkowych potworów, czy nie.
Wiesz, nie sprawdzałam tego, ale nawet rozmawialiśmy o tym, że gdyby jeszcze coś było, to my jesteśmy bardzo chętni, żeby sprawdzić.
Ma być dodatek? Nie pamiętam. Przede wszystkim ta gra jest otwarta na dodatki i to mi się bardzo podoba. I jeszcze dodam ostatnie zdanie, jeśli chodzi o potwory. Gra zachęca do e, grania na start szczególnie e, dwoma potworami. Możecie sobie dobrać, zobaczyć, tutaj macie też, nie wiem, czy to jest poziom skomplikowania, nie sądzę, natomiast jest to poziom jakby ustalający ich w kolejności, bo też to jest ważne, że kolejność jest ważna, bo ten szał przechodzi od potwora do potwora.
Poziom szału.
Możecie zagrać z dwoma potworami, możecie zagrać z trzema potworami, możecie sobie losować, możecie sobie dobrać trudność, żeby była odpowiednia. Można naprawdę świetnie tę grę skalować i to mi się podoba.
Właśnie o tej trudności chciałam coś powiedzieć. To jest dla mnie jeden z największych plusów tej gry.
Czyli można bardzo, bardzo, bardzo potężnie skalować tę rozgrywkę.
Super się skaluje.
Czyli możecie na przykład zagrać z dzieciakami, wziąć sobie jakieś dwa potwory, albo nawet w wersji ekstremalnej jeden prosty potwór. Wiecie, naprawdę jednego potwora, żeby z takimi młodszymi dzieciakami zagrać.
Jednego potwora.
Możecie zagrać w wersję łatwą, ale taką bardziej dorosłą, czyli wziąć sobie trudniejsze potwory, ale możecie też odstawić dzieciaki już do łóżek wieczorem i zagrać sobie w gronie dorosłych, takich twardszych graczy i możecie sobie wziąć na przykład trzy potwory. Możecie nawet i cztery sobie wziąć.
Nawet cztery można.
I to naprawdę pięknie się skaluje, dlatego że im więcej tych potworów, tym jest to trudniejsze i to naprawdę jest trudniejsze. Oczywiście możecie mieć więcej szczęścia, bo dobrze Wam się te ludziki, mieszkańcy ułożą w dobrych miejscach, dobrze Wam przedmioty wyjdą, ale to nigdy nie jest aż takie proste, jak się wydaje, bo na początku, wiecie, patrzycie, no co, no to przesuń, użyj przedmiotu, o i już jest zrobione. Nie, to naprawdę nie jest takie proste, to tylko może się czasami tak zdarzyć.
To mi się właśnie też podoba, tak, że każda, nie dość, że każdy ten potwór rzeczywiście jest inny, ma inną mechanikę, inne zadanie, to wszystko rzeczywiście jest pięknie wymyślone wokół przedmiotów, które mają kolor i siłę po prostu. Dodatkowo zobaczcie, tak jak tu widzieliście też po naszej rozgrywce, każdy potwór wprowadza nowe żetony do gry.
O tym chciałam powiedzieć, że te nakładki to jest też bardzo dobry pomysł, dlatego że plansza jest czysta.
Super to jest.
Ona nie ma dodatkowych jakichś rzeczy, to jest tylko taka jakby mapa ze ścieżkami. Wszystkie dodatkowe rzeczy to są te nakładki, które wyróżniają Wam lokację, która Was interesuje, ale też nie blokują właśnie pod kątem przyszłych dodatków. To nie jest tak, że trzeba będzie planszę wymieniać.
I pięknie.
Jak wymyślą kolejny pakiet, który daje nowe lokacje ważne bądź nowe postaci, to wszystko wejdzie ładnie.
I dodatkowo jeszcze mamy elementy. Tak jak tu mieliśmy elementy ruchome, tu mamy jakieś dodatkowe przedmioty, tak? Bo mumia, mumia powoduje, że to my się ruszamy do mumii, a wilkołak powoduje, że to my się rusz-, że to wilkołak rusza się do nas, więc jakby też są tu różnorodne rzeczy. Podoba mi się właśnie to, że możemy robić lekarstwo dla wilkołaka. To wszystko ma swoje unikalne elementy. Podoba mi się też fakt, że to wszystko stoi na stojaczkach. No dobrze, że nie ma wszędzie figurek, bo to może by była za droga, za droga produkcja wtedy, ale wszystko sobie ładnie stoi.
Ale też nie byłyby potrzebne, naprawdę.
Fajny pomysł, znaczy to naprawdę jest mnóstwo fajnych pomysłów skupionych w jedną grę. To jest super.
Właśnie skoro bierzesz karty, to jeszcze coś powiem, tam rozłożona talia potworów. Na początku, wiecie, trochę się zdziwiliśmy, bo ta talia taka jest skromna, to nie jest, wiecie, talia, tylko talia. I myśleliśmy, że o co to, to mała różnorodność będzie. Okazuje się, że wystarczy, że są trzy czy cztery karty dla każdego potwora i w zależności od tego, jak wam się ułożą po potasowaniu, tak wam pójdzie rozgrywka. I to naprawdę, kurczę, dużo zmienia. Graliśmy tak, że karty nam wychodziły odpowiednio i nie męczyły nas te potwory, które mieliśmy na planszy, a bywało tak, że raz, ra, jedna za drugą wychodziły nam dokładnie te karty, które najgorsze możliwe rzeczy nam robiły i naprawdę te rozgrywki się niesamowicie od siebie różniły.
Tym samym można powiedzieć, że losowość w tej grze jak najbardziej jest. Mogliście nawet widzieć po naszej rozgrywce, tak? Początek to ta losowość powodowała, że ja zwątpiłem, czy my to wygramy od samego początku. Potem się okazało, że a, jak już się rozkręciliśmy, to już poszło. Więc może być, wiadomo, wychodzi nagle skądś człowiek, akurat stoi tam potwór i akurat potwór atakuje, ubija, nie mamy nawet co z tym zrobić.
I terror wzrasta.
Tak, ale właśnie podoba mi się, że tych punktów terroru jest aż siedem, więc naprawdę sporo błędów trzeba popełnić, żeby można było przegrać, ale losowość w tej grze, no to jak przy dociągu kart, czy dociągu różnych innych rzeczy, jak najbardziej jest.
Ale, ale warto podkreślić, że ta losowość to jest taka losowość, wiecie, nie w tym negatywnym rozumieniu, ponieważ to jest olbrzymia zmienność i to jest taka dostawa porządnych emocji. To nie jest taka wkurzająca losowość, gdzie wszystko jest przypadkowe, czujecie, że przegrywacie, bo w sumie gra każe wam przegrywać i to by było na tyle. To jest fajne.
Instrukcja jest bardzo fajnie napisana, nie mam żadnych zastrzeżeń do instrukcji. Wszystko czytelnie, fajnie pokazane, dobrze pokazane, dobrze poinstruowane, fajna ikonografia, czytelne, w ogóle kolorystycznie, no to to jest super, no tak jak jeszcze raz mówię, że
No właśnie, jak mówisz o instrukcji, to chciałabym bardzo wyraźnie powiedzieć, że ta gra ma bardzo proste zasady. Tego tekstu jest dużo, jak tak patrzycie, ale wszystko jest po kolei opisane, włącznie z potworami, więc o, właśnie dojechałeś do tego.
o właśnie, a propos.
Ale same zasady tej gry są banalnie proste, tu naprawdę z dzieciakami można spokojnie grać.
Każdy potwór ma dokładny, zobaczcie, opis wszystkich rzeczy i wszystkich też wyjątków, nawet z przykładami czasami, jak się nimi zajmować, tak? I, i co one, co one potrafią i, i jak się bawić w te ich tutaj specjalne moce, więc też jest super. Więc no kurczę, naprawdę pozytywne zaskoczenie. Mega pozytywne zaskoczenie, więc gra jest regrywalna, gra jest pięknie wydana, bardzo ładnie estetyczna. Jest troszkę losowa, ale ta losowość może niekoniecznie jesteśmy w stanie ją kontrolować, ale ona powoduje jednak, że ona wpływa bardziej na różnorodność e, i na to, że pojawiają się czasami takie rzeczy, które wzbudzają emocje, niż to, że ta losowość jest zła.
Ona jest elementem gry po prostu. To jak mówimy o dobrych rzeczach i ciekawych innych, to podaj mi pudełko od tej gry, bo chciałam wam coś w ramach ciekawostki pokazać.
No. I właśnie jeszcze wypraska. Właśnie, dobrze, że mówisz wypraska.
Nie o tę część pudełka mi chodziło.
A ja przy okazji mówię jeszcze o wyprasce. W takim razie są elementy, można sobie to wszystko ładnie podzielić, podzielić, ale to jest kartonowa wypraska, ale w sensie, że jest, że nie jest to po prostu puste pudełko.
Wypraska jak wypraska. Chciałam tę drugą część, żeby wam powiedzieć, żebyście się nie zdziwili, jak gdzieś sobie zamówicie.
Proszę bardzo.
Ta gra przyjeżdża w takiej formie i to jest i plus, i minus. Plus dlatego, że nie ma folii, bo ta folia w większości przypadków...
Ale w jakiej formie? Czekaj, bo nie rozumiem.
Poczekaj. Nie ma folii, ta gra nie jest zawinięta w folię, co jest oczywiście pod względem ekologicznym lepsze, tak? Nie potrzebujemy takiej dawki folii, ale z drugiej strony bądźcie gotowi na to, że gdzieś tam to pudełko będzie się troszeczkę rysowało, może się w transporcie gdzieś w sklepie coś uszkodzić.
A może nasz egzemplarz nie przyjechał w folii po prostu?
Nie, widziałam, widziałam w sklepie, jak byliśmy, one są tutaj.
O, nie wiem, czy to będziecie widzieli, bo to musiałoby się odbić światło tu, o, widzicie?
No, plasterkiem. Jest, widać, widać, widać.
One są tylko z czterech stron taką naklejeczką foliową mm, zaklejone, więc no ekologia fajnie, ale no nie każdemu to się spodoba, szczególnie tym, którzy tak dość pedantycznie podchodzą do pudełek. Niemniej, tak Wam mówię informacyjnie, nie jako plus czy minus, bo to każdy sobie oceni, czy to dobrze, czy źle.
No to chyba wyczerpaliśmy temat, tak mi się wydaje. Powiedzieliśmy chyba wszystko, co mieliśmy powiedzieć.
Ostateczna ocena jest taka, że kurde, jak nas ta gra zaskoczyła i to pozytywnie.
Tak, to już chyba nie będziemy piąty raz o tym mówić, mam nadzieję, ale tak. Tak jest właśnie i no zdecydowanie polecamy. Gdybyśmy mieli propozycję patronatu tej gry wcześniej, zdecydowanie byśmy stwierdzili tak.
Dokleimy sobie <laughs> gdzieś tutaj naklejeczkę taką.
Tak jest, nalepimy sobie, zdecydowanie wam polecamy jako grę kooperacyjną i do grania właśnie z dziećmi, i do trudniejszych potyczek, z wieloma osobami, super.
Tu, bo tu, słuchajcie, to warto, warto podkreślić przy tej grze, jeśli macie więcej potworów, jeśli te potwory takie trudniejsze sobie dobierzecie, to są momenty, kiedy trzeba dobrze pokminić, trzeba dobrze rozplanować swoje dostępne akcje, swoje bonusowe karty i jeszcze zaplanować to względem akcji współgraczy.
Więc sobie stopniujecie wszystko. Poziom regrywalności, stopniujecie sobie poziom trudności, stopniujecie sobie wszystko, co chcecie.
A jeszcze te karty pomocy. Chciałam powiedzieć, że te karty zawierają wszystko, co Was interesuje w grze. To się nie zdarza za często, ale tu jest wszystko, co Was interesuje.
Bardzo, szczególnie podsumowanie ruchów, możliwych akcji, przepraszam, nie ruchów, tylko możliwych akcji.
Faza bohatera, faza potwora, symbole. To jest to, co Was interesuje i w momencie, kiedy już się nauczycie takich ogólnych zasad, to naprawdę nie potrzebujecie więcej niż ta karteczka.
Przydatne. A właśnie a propos tych zasad, to jeszcze rzeczywiście mógłbym dodać, że początek był taki, że trzeba było wessać w siebie sporo informacji. Może widzieliście też po naszej rozgrywce, że my, nie wiem, czy dziesięć czy piętnaście minut zajęło nam w ogóle opowiedzenie o elementach, żeby w ogóle, żebyście zrozumieli, co się dzieje na planszy. Więc rzeczywiście to nie jest tak, że rozkładacie, jak będziecie chcieli komuś opowiedzieć o tej grze, to to jest, już wiesz, o co chodzi. Trzeba trochę potłumaczyć, bo każdy potwór jest inny, mechaniki też trzeba zrozumieć, ale jak już się załapie, o co chodzi w tej grze i zagra się każdym potworem, to już następne gry lecą naprawdę jak strzała, więc jest tylko taki początek trochę dłuższy, a potem już jest z górki. Więc no i woreczek, tak.
A właśnie, nie pokazaliśmy, ale to widzieliście w rozgrywce, jest woreczek, żeby wszystkie żetony przedmiotów schować.
Czy wam się podobało, czy wam się nie podobało, dajcie znać, czy jesteście zachęceni po naszym materiale, żeby kupić sobie Horrified, czy nie. My trzymamy kciuki za Ravensburgera, czy Ravensburger, czyli za, za kanapkę z kruka.
A może już graliście? To tak z niemieckiego bardziej, wiesz?
Trzymamy kciuki, żeby dostarczali nam tylko takie fajne, dobre produkcje, dobre planszówki. Trzymamy kciuki, bo naprawdę no, Horrified jest, jest, jest spoko. Jest spoko i my się to naprawdę jaramy.
Mimo że często my, grając w gry kooperacyjne, mamy, mamy te takie czasami starcia, że hej, zrób to, albo zrób tamto.
Nie pokłóciliśmy się, słuchajcie, ani razu.
Ale czułem, że już były takie momenty, że w sumie, ale, ale czemu ty tak pędzisz z grą? Czemu ty tak lecisz, zamiast się zastanowić, jakie są opcje? A Amelia tu cyk, cyk, ja chcę ratować mieszkańców, pyk, ale potwory niszcz, potwory. Więc jakby tutaj mm, oczywiście, że jak w każdej takiej tego typu kooperacji, jest oczywiście możliwość, znaczy jest ryzyko, że będzie syndrom lidera.
No syndrom lidera oczywiście może się pojawić, ale to w każdej tego typu grze może się pojawić.
To musicie się rzeczywiście dogadywać i tak jak widzieliście, była taka sytuacja, gdzie tam, mm, znaczy no ważniejsze jest to, żeby gracz, który gra postacią, miał ostatnie słowo.
Tak.
Mógł wysłuchać innych graczy, ale jeżeli on chce coś zrobić, to niech to zrobi.
Instrukcja też... Ja bardzo lubię, kiedy ko- instrukcje gier kooperacyjnych o tym wspominają, że decyduje ten, kto właśnie wykonuje akcję. Do niego należy ostateczna decyzja. Oczywiście należy się skonsultować, ale jak ktoś uważa, że robimy tak, to robimy tak i koniec.
I to jest fajne. Ja się z tym zgadzam rzeczywiście, żeby nie było tego syndromu lidera, bo różne mogą być pomysły, ale trzeba też uszanować to, co gracz ma w głowie, nawet jeżeli to będzie nieoptymalne, bo tam kalkulacja nawet nie wychodzi, to oczywiście można sobie w duszy pokląć i wtedy w tym momencie haha, chcę, żebym ci pomógł, haha, to nie, to ja teraz idę sobie zrobię co innego, bo ty nie chciałaś pomóc mi wcześniej, ale wiadomo, no jest to kooperacja, no musicie się jakoś dogrywać i dogadywać, więc to tyle od nas, trzymajcie się, dziękuję wam za obejrzenie, no i do zobaczenia niebawem, mam nadzieję, w kolejnych grach, bo chociażby będzie niebawem Azul nowy będzie u nas, tak robimy szybką zajawkę, więc to się pojawi na pewno.
Ale tylko w duszy. I tak was chyba zaskoczyliśmy.
Wielka piona i do zobaczyska. Cześć!
Cześć!